Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Mlekiem Mamy. Tym razem opowiem Tobie o pozycjach do karmienia piersią. Pozycja do karmienia piersią jest jednym z najważniejszych elementów techniki karmienia piersią. Czasami zależy od niej skuteczność i czas karmienia. W niektórych sytuacjach właściwie dobrana pozycja pozwala rozwiązać problem związany z laktacją lub z samym skutecznym nakarmieniem dziecka. Pozycje różnią się pod względem przyjętej pozycji przez mamę oraz sposobu ułożenia dziecka. Warto wiedzieć, że nie ma idealnej pozycji dla każdej matki. Dobrze jest znać kilka i szukać tej najbardziej dopasowanej do własnych potrzeb i możliwości. Pamiętać również należy o wygodzie i relaksie w czasie karmienia piersią. W zależności od okoliczności stosowane pozycje mogą zmieniać się. Kilka najczęściej spotykanych pozycji z podziałem na leżące i siedzące to: pozycja leżąca w kontakcie skóra do skóry. Dziecko jest ułożone pomiędzy piersiami mamy. Kontakt skóra do skóry wyzwala działanie hormonów u mamy i dziecka, wzajemnie regulują swoją fizjologię, ułatwia im to nawiązanie więzi. U noworodka odzywają się naturalne instynkty i pierwszy kontakt bezpośrednio po urodzeniu kończy się zazwyczaj karmieniem. Dla kogo jest ta pozycja? Ta pozycja stosowana jest głównie bezpośrednio po urodzeniu dziecka. Na późniejszym etapie laktacji pozycja może być wykorzystywana w czasie kangurowania w przypadku przejściowych trudności w karmieniu, w przypadku niedyspozycji takiej jak ząbkowanie czy choroby dziecka. Pozycja naturalna odchylona, laid back position, inaczej na luzie australijska pod górkę. W tej pozycji należy ułożyć się wygodnie tak, aby dobrze widzieć dziecko ssące pierś i dobrze podeprzeć plecy, szyję i ręce. Pomocna może być duża poduszka albo kilka mniejszych. Dziecko kładziemy między piersiami, umożliwiając mu dostęp do nich. W takiej pozycji u niemowlęcia zaczyna działać instynkt i mimowolnie może szukać ono brodawki. Karmienie w tej pozycji wymaga wkładania mniejszego wysiłku zarówno przez mamę, jak i dziecko. Utrzymywanie przez matkę kontaktu wzrokowego z dzieckiem, mówienie do niego spokojnym głosem, bicie jej serca to wszystko sprzyja naturalnej inicjacji ssania piersi.
Dla kogo jest ta pozycja? Ta pozycja będzie bardzo pomocna, szczególnie w początkowych dniach po porodzie. Pomaga zrelaksować się, ułatwia karmienie. Dziecku jest bardzo przyjemnie, gdy czuje ciepło matki na całym ciele, a dotyk brodą do ciała mamy wyzwala u niego odruch szerokiego otwarcia buzi. Pomocna jest też siła grawitacji, dzięki której dziecko głęboko uchwyci pierś. Pozycję tę można wykorzystywać nie tylko w czasie karmienia, ale również do bliskiego kontaktu, kangurowania dziecka, co może być pomocne w trudnych przypadkach, na przykład kiedy chcemy powrócić do karmienia piersią. Pozycja leżąca na boku, side lying position. W tej pozycji zarówno mama, jak i dziecko leżą na boku, są zwróceni do siebie twarzami. Główka dziecka, przynajmniej w początkowym okresie, powinna leżeć na ramieniu mamy, a przed ramieniem obejmuje się plecy dziecka. Dziecko ma głowę na wysokości piersi z łatwym dostępem do niej. Można wykorzystać poduszki do utrzymania pozycji dziecka, z tym, że poduszka podtrzymuje jego plecy. Dla wygody matki poduszki pod głową i między nogami, przy czym górna noga powinna być zgięta w kolanie. Leżąc na boku, mama powinna unikać podpierania się na łokciu oraz uciskania swoim ciałem ręki, ponieważ stały, częsty ucisk może doprowadzić do powstania zespołu cieśni nadgarstka czy tak zwanego łokcia tenisisty. W miarę nabierania doświadczenia dzieci w czasie karmienia zazwyczaj leżą bezpośrednio na podłożu, szczególnie w porze nocnej, aby ich za bardzo nie rozbudzać. Dla kogo jest ta pozycja? Prawdopodobnie ta pozycja najczęściej stosowana jest bezpośrednio po porodzie. Pozycja ta jest przydatna szczególnie w porze drzemki, w porze nocnej lub gdy mama ma problemy z siedzeniem czy choroby kręgosłupa. Pozycja półleżąca z użyciem poduszek, reclining position. Tę pozycję można zastosować już w szpitalu, wykorzystując szpitalne łóżko z regulowanym stelażem, ułatwiającym uzyskanie komfortowej pozycji. W warunkach domowych niezbędne będzie wykorzystanie większej ilości poduszek stanowiących podparcie dla głowy, pleców, rąk, nóg oraz do podtrzymania dziecka w czasie karmienia. Należy utrzymać swoje plecy i biodra w linii prostej. Dla kogo jest ta pozycja? Ta pozycja prawdopodobnie jest wygodniejsza dla matki i łatwiejsza do karmienia po cesarskim cięciu lub trudnym porodzie drogami natury, jak również w przypadku dolegliwości bólowych kręgosłupa. Dla matek, które lubią karmić na leżąco, w łóżku w ciągu dnia lub w nocy.
Pozycja leżąca na wznak po cięciu cesarskim. Po znieczuleniu przewodowym zastosowanym w czasie cięcia cesarskiego mama musi zazwyczaj leżeć nieruchomo na wznak przez przynajmniej kilka godzin. To wszystko zależy od zaleceń lekarza. W takiej sytuacji nie jest w stanie samodzielnie nakarmić dziecka. Niezbędna jest pomoc osoby drugiej w przystawieniu noworodka do piersi. Można poprosić o nią położną lub członka rodziny. Dziecko trzeba tak ułożyć, aby miało łatwy dostęp do brodawki i leżało w pozycji brzuszek do brzucha mamy z pominięciem blizny po cięciu cesarskim. W tej pozycji najistotniejsze jest to, aby dziecko miało łatwy dostęp do piersi. Matce można podłożyć pod ramię, pod którym podtrzymuje dziecko poduszkę lub zrolowany koc. Dla kogo jest ta pozycja? Ta pozycja będzie najwygodniejsza dla tych mam, które rodziły przez cięcie cesarskie. Pozycje siedzące. Side sitting position. Niektóre mamy uznają, że karmienie w pozycjach siedzących lub leżących na boku jest wyczerpujące i brakuje siły grawitacji, która w pozycjach leżących kontaktowych pomiędzy mamą a dzieckiem sprzyja karmieniu. Mama powinna zapewnić sobie komfort siedzenia. Dobrze jest zadbać o podparcie dla pleców, nóg i rąk. Czasami pomocne są oparcia lub podłokietniki foteli lub sof. Jeśli nie można uzyskać wygodnej pozycji, wówczas dobrze jest wspomóc się poduszkami lub zrolowanymi kocami. Pozycja klasyczna, kolebka, cradle position. Dziecko kładziemy na ramieniu przy piersi, z której ma być karmione. Główka dziecka leży w zgięciu łokcia. Ciało dziecka skierowane jest brzuszkiem do brzucha mamy w linii prostej. Głowa, kręgosłup. Usta powinny znajdować się na wysokości brodawki tak, aby z łatwością mogło przyssać się do piersi. Dla kogo jest ta pozycja? Ta pozycja będzie najwygodniejsza dla tych mam, które urodziły donoszone noworodki i niestety nie wszystkie mamy radzą sobie z karmieniem w ten sposób. Pozycja krzyżowa zmodyfikowana klasyczna. Modified Cradle Position Cross Position. Ta pozycja różni się od pozycji klasycznej tym, że karmi się dziecko z przeciwległej piersi do ręki, która je podtrzymuje. Dłonią delikatnie przytrzymujemy główkę w ten sposób, aby kciuk był za uchem, a pozostałe palce za drugim uchem dziecka. Należy unikać trzymania dziecka za sam kark, szczególnie jeśli ma odruch odchylania się. Ramieniem podtrzymujemy plecy dziecka.
Dla kogo jest ta pozycja? Tę pozycję można wykorzystywać do karmienia wcześniaków, dzieci słabo ssących lub tych z obniżonym napięciem mięśniowym. Pomocna jest również do nauki karmienia w pierwszych dniach, ponieważ w łatwy sposób można naprowadzić noworodka w kierunku brodawki. Pozycja futbolowa spod pachy, clutch football position. Dziecko układamy blisko siebie, brzuszkiem do boku mamy, pod pachą znajdującą się przy piersi, z której będzie dziecko karmione. Ręką podtrzymujemy plecy i główkę dziecka. Dziecko należy ułożyć wysoko w taki sposób, aby mama nie musiała nachylać się do niego. Nóżki dziecka muszą być podparte, aby nie wisiały w powietrzu, przy czym należy pamiętać, by stopy nie trafiały na opór, na przykład na oparcie fotela, ponieważ naturalnym odruchem będzie odpychanie się dziecka od napotkanej powierzchni, co uniemożliwi karmienie. Pierś podajemy układając dłoń w kształcie litery C. Dla kogo jest ta pozycja? Ta pozycja polecana jest w przypadku niespokojnych dzieci, które odchylają się i wyginają w czasie karmienia lub wypuszczają często pierś. Zalecana jest również do karmienia małych dzieci i tych słabszych, na przykład wcześniaków, ponieważ jest to pozycja aktywizująca. Stosowana jest bardzo często przez mamy wieloraczków, ponieważ ułatwia równoczesne karmienie dwójki dzieci. Pomaga również w karmieniu mamom o dużym biuście, posiadających tak zwane trudne brodawki lub po cesarskim cięciu. Pozycja ta jest pomocna w przypadku dużego wypływu mleka, ponieważ niemowlę może kontrolować przepływ mleka. Pozycje sytuacyjne. Pozycje dowolne. Karmienie ze stołu, blatu, w wannie, na stojąco, tak zwana akrobatyczna, dziecko od strony ramienia, głowy i tak dalej. Nie są to ustalone, powszechnie stosowane pozycje, a takie, które przychodzą do głowy mamom w razie napotkania problemów na przykład z miejscem karmienia, rozkojarzeniem dziecka czy niedyspozycją piersi, na przykład kiedy występuje zastój. Karmienie ze stołu blatu. Sposób ten można wykorzystać, jeśli mama posiada duży biust i nie potrafi sobie poradzić w pierwszych dniach z przystawieniem dziecka. Pierś ogranicza widoczność lub sprawia trudności z uchwyceniem jej, albo przebywając na przykład w przychodni mama ma problem z utrzymaniem noworodka bez pomocy poduszki. W takiej pozycji wystarczy położyć na blacie kocyk, podkład i ułożyć na nim dziecko na boku, równolegle do brzegu stołu i mamy z buzią skierowaną do piersi. Ważne jest, aby siedzisko było na odpowiedniej wysokości, by piersi znajdowały się na poziomie buzi dziecka. Mama nie może zginać się, wykrzywiać, powinna siedzieć wygodnie.
Pozycja akrobatyczna. Pozycja dziecka lub mamy. Mama tak steruje ciałem dziecka lub swoim, aby ułatwić dziecku karmienie, wypływ pokarmu czy uzyskać pożądany efekt. Na przykład w przypadku zastoju pokarmu, wiedząc, że dziecko ssąc pierś pracuje najbardziej od strony brody, przybiera się taką pozycję, aby ssanie przyczyniło się do pozbycia się problemu. Karmienie w wannie. Karmienie w czasie kąpieli z dzieckiem. Kąpiel wspólna z mamą czasami pomaga uspokoić, wyciszyć dziecko. Niekiedy w trudnych sytuacjach, na przykład w czasie skoku rozwojowego lub kiedy dziecko karmimy butelką, albo na przykład kiedy dziecko odmawia ssania piersi, relaksująca kąpiel w ciepłej wodzie, przyciemnione światło i łatwy dostęp do piersi mogą zachęcić niemowlę do jej ssania. Starsze niemowlęta potrafią przybierać różnorodne pozycje w czasie ssania piersi i często jest to związane z ich rozwojem fizycznym oraz zdobytymi nowymi umiejętnościami. Należy jednak pamiętać, aby w czasie karmienia zawsze zachować wszelkie środki ostrożności i zapewnić dziecku bezpieczeństwo.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.